Cześć, mam na imię Daniel. Jestem słuchaczem studiów podyplomowych w Społecznej Akademii Nauk. Kierunek to coaching w biznesie i zarządzanie zasobami ludzkimi. Z tego miejsca chciałbym Was serdecznie zaprosić, żebyście i Wy spróbowali swoich sił właśnie na tym kierunku.
Spytacie, dlaczego warto? Może na przykład dlatego, że posiadamy świetną kadrę dydaktyczną, która w praktyczny sposób przekaże Wam wiele interesujących informacji. Nauczycie się tutaj między innymi, jak rozwiązywać problemy w organizacjach, jak kierować ludźmi i jak ich efektywnie motywować do dalszej pracy. Jestem przekonany, że nowe techniki i nabyte umiejętności przydadzą się Wam niemalże w każdej pracy, ale i w życiu codziennym. Zresztą, kto wie, może z czasem przyczynią się do objęcia stanowiska, na którym to właśnie Wy będziecie zarządzać pracą innych ludzi. Coaching i zarządzanie zasobami ludzkimi bez dwóch zdań daje perspektywę rozwoju i z pewnością stworzy Wam wiele nowych możliwości. Warto podkreślić, że S A N posiada trzydzieści lat w kształceniu oraz zajmuje czołowe miejsca w rankingach. Także możecie być spokojni, będziecie w dobrych rękach. Nie zwlekaj, zapisz się i zostań słuchaczem studiów podyplomowych na S A N. Na pewno nie pożałujesz.